Hej, hej, witam Was, witam Was ponownie z nad e, pstrągowej wody. Niestety mamy już e, końcóweczkę sezonu, ostatni dni sierpnia. Także sezon tradycyjnie zleciał jak, e, jak z bicza strzelił, nawet się człowiek nie obejrzał. A tu już prawie wrzesień. E, no przyjechałem na taką niewielką rzeczkę, nad, nad rzeczkę, którą tam w miarę znam. Chociaż mam jeszcze odcinki, na których nie byłem. Zobaczymy, może dzisiaj uda się coś tam gdzieś tam podjechać. No postanowiłem, że, że zakończę sezon na tej rzeczce. Pokażę Wam, jak, jak rzeczka potrafi zmieniać swój charakter. Dosłownie na odcinkach tam kilkuset metrów. Będzie bagienko, będzie odcinek leśny. No i mam nadzieję, uda się jakąś tam rybką pożegnać na zakończenie sezonu. Mam woderki, będę brodził. Dzisiaj w, będę szedł w górę rzeki oczywiście. No i wędeczkę. Dzisiaj niestety nie mam swojej, swojej Suzuki. Suzuki złamałem. Pochwalę się, złamałem na jakimś tam małym szczupaczku, także wędka na pewno była nad, nadpęknięta. No i mam pstrąg fascynację. Ona jest czterdzieści centymetrów dłuższa, więc troszkę gorzej mi się tu będzie chodziło. No ale, ale mam nadzieję, że, że coś tam uda się z tej pięknej wody złowić. Eee, ruszamy do boju. Hejka. Hmm. O, tu fajne drzewo było, nawet nie zauważyłem. Tu też fajne drzewo leży. Właściwie mogłaby być jakaś ryba. O, taki dół. Momentami płycej, tak jak tutaj. Tam sobie rzucimy.
Drzewo leży znowu. Fajne miejsce. Aj, za daleko, kurczę. No. Nie ma. Niestety nie chce się pojawić nic. Kurczę. Tutaj ta kępa. Też pięknie. Nic. Nic nie chcę. Mm-mm. Nie, to już jest za blisko. To już jak coś nawet stało, to na pewno zostało spłoszone.
O, ale rybka! O, ja pierd... Patrzcie, jak go podszedłem. Skubańca. Fajnego. Może ten nie ucieknie. No mam go. Fajny pstrąg. I to tak go podszedłem bliziutko, słuchajcie. No pięknie. Pięknie. Do wody. Puszczamy. O! No wyskoczył. I już jest pod korzeniami. No fajnie. Pięknie go podszedłem tutaj. Dosłownie cichutko na odległość chyba ze dwóch metrów mi się udało. Kurczę. Było fajne wyjście. Ale już chyba nie powtórzę niestety. No niestety. O niestety. Patrzcie, jak to rzeka potrafi się zmieniać. Wąziutko było, głęboko, a teraz patrzcie, odcinek taki leśny. No i się zrobiło Niestety płycej. Tu nie ma gdzie rzucać, za płytko, za mało wody. No ale pójdziemy kawałek, zobaczymy, może jakieś, może jakieś miejsca się, się pojawią. No fajne. Grubasek, patrzcie. O, ale fajne. No taki na zakończenie sezonu będzie. O, to płynie, da radę. Pięknie. No nie jakiś mega wielki, ale w miarę fajna rybka. Tu na takim troszkę innym odcinku. Mamy fajne drzewo przede mną. Fajne drzewo jest. Po cichu podejdziemy. Ej, za blisko dalej powinno. Fajna ryba. Fajna ryba jest. Szkoda, że nie udało mi się rzucić dalej. O, żeby tak było za pierwszym razem. Kurczę. Już chyba nie powtórzy. Delikatnie była, delikatnie się zaczepiła. Aj kurczę, no niestety. Spieprzyłem. No patrzcie, jak to rzeka potrafi się zmieniać. I to naprawdę jest na wcale nie takim długim odcinku. Całkiem na niewielkim odcinku, ale fajne tutaj te kępy.
Kurczę, za głośno ta przynęta wpada do wody. No jest dosyć ciężka. Nic tu spod tej kępy. Ale żrą komary, kurczę. Albo nie było rybci, albo przepłoszyłem. Niestety. Piękne miejsce tu było, ciemno, fajnie, głęboko dosyć. A tu jeszcze w tych trawach. Nie. No nie ma, no trudno, idziemy. Tu to nie ma co rzucać, widać, patrzcie. Raczej wielkiego sensu to nie ma. Pięknie. A tu wyjdziemy chyba sobie na, na brzeg troszkę. Tu widzę, można iść brzegiem. Nie ma sensu tą wodą hałasować. O, tu fajnie. Po mojej stronie głębiej. Mam fajnego pstrążka. Weźmiemy do łapki go. No. Uspokój się, uspokój.
Fajna rybka. O, patrzcie. Pięknie. No coś tam na, konto, na tą końcówkę sezonu jeszcze udało się dołapać. Ale zimorodek przyleciał. Skubany. Aj kurczę. Zmierzam do autka. Można by jeszcze trochę połowić, ale, ale komary tak tną, że po prostu masakra. Jestem tak pocięty. Latają ich tutaj tysiące. Także, także uciekam. Uciekam do domku, kończę sezon. Coś tam udało się złapać, chyba trzy pstrążki. E, trzy pstrążki chyba z trzech takich różnych odcinków rzeki. Wierzcie lub nie, ale to była, e, to była jedna rzeka, ona po prostu tak e, zmienia swój, zmienia swój charakter w zależności od, od odcinka. E, no szkoda tej jednej dużej dosyć ryby, chyba największej, no ale niestety nie udało się. Ważne, że coś tam udało się złapać. E, kończę sezon pstrągowy. E, I myślę do zobaczenia może na jakichś tam szczupaczkach na jesieni. Hejka.